Siemanczko, z tej strony Agro i dzisiaj wam nagram Spadkobierca z Reala FS19. No i ten, nagrywam wam odcinki, bo chcę tą serię skończyć, jeszcze tydzień się zostawiam czasu. No bo chcę zacząć w FS 2.2 w końcu. No i później zrobimy ankietę, no ale to się dowiecie w naszym odcinku. I na samym początku <coughs> zostawcie hashtag kosiarka, tu wam przypnę serduszko i wbijajcie subiki, jak ktoś nie zostawił łapkę w górę, bo zachęcam, bo na 50 subskrybentów będzie coś, no nie wiem, czy jeszcze będzie, ale wbijajcie, bo niedługo się zbliża rok, jak założyłem kanał w studio, o to bym tak powiem. Dobra, i odpalam Ursusa, a zapytacie, ja miałem rotacyjne, a czemu samasz, no bo <clears throat> to ma być wszystko tak z reala. A my jak odkąd kupiliśmy tego Ursusa, to kosimy, nie powiem tam rotacyjną, a to kłodą, a to trochę trawy, ten, ale tam jak na przykład już dalsza jest łąka, dalej gdzieś, to ten to pożyczamy od kolegi, właśnie ja to pożyczamy od kolegi, tata takiego ma kolegę, że tam pożycza. Znaczy nie tata, bo dalszego sąsiada, o. Sąsiada pożyczamy i ten. I co można, no i tniemy szóstką. I lepiej się tnie jak tą rotacyjną, bo szybciej czas leci. Już całe pole ten. Jeszcze w odcinku będzie, nie wiem, rozsiewanie nawozu, tak dalej. Wrzucę wam te dwa odcinki, bo jest 22 odcinek już. Wrzucę jeszcze wam. Później sobie obkoszę koło tego tu. 22, też 22 już odcinek, to jeszcze 23 i te dwa odcinki będzie przerwa. Bo dlaczego, że będę musiał serwer ogarnąć. Już taka pochyłka, że... I też kosiarka dyskowa samasz. A my w realu to mamy kosiarkę, <clears throat> znaczy pożyczamy kosiarkę dyskową i zamierzamy kupić do szóstki, dużo odcinka szybciej leci, ale to nie samasz, tylko albo samasz, albo jakiegoś innego. Nie wiem czy on, nie wiem jeszcze. To tak, tu sobie obkosimy. Teraz tutaj lecimy po kolei.
Już się zbliżamy powoli do końca. Też wam chcę polską wieś skończyć, bo jeszcze jeden odcinek już ten. No i niedługo już się skończy. Tylko właśnie muszę tam przygotować serwer. Chciałem wam dwie zrobić rzeczy. A i teraz chcę bardzo wrzucić szybko te odcinki. Teraz nie będą już FSA wlatywały jak ten. Tylko później jak już FSA 2.2. I chcę ten. Po prostu z Reala będzie jak obornik będziemy wozić, to będzie odcinek nagrywany ten. No po prostu będzie akcja nagrywana. Obornik będziemy wozić. Dobra, do naszego odcinka, na razie, cześć. No i będzie po prostu z Reala filmiki wlatywać, do jeszcze przerwę sobie trochę. Dobra. Zostawcie łapkę, subik, bo jeszcze jedna subskrypcja i 50 subskrybentów będzie.